W tym filmie zobaczycie dalszą część filmu z opuszczonego dworu pełnego wyposażenia i antyków. Materiał ten nie został jeszcze publikowany. Został dograny telefonem, gdyż padły nam baterie w GoPro. Przepraszamy z góry za zbyt szybkie ujęcia, ale w obawie przed rozładowaniem telefonu nagrywaliśmy to na szybko.
Wejście już widzę. No, już na wejściu widać, że też jest pełno mebli. Podejrzewam, że to część powynoszona z tamtego mogło być, nie?
Tutaj składowane.
Składowane zostały z tamtego. Słuchajcie, rozładowała mi się kamerka GoPro. Muszę teraz dograć to ostatnie telefonem. Więc tak szybko obejdę, zobaczę, co tu jest. Przypominam, że jesteśmy w tym drugim budynku. Z tego co widzę, to poprzenoszone są różne elementy z tamtego miejsca, ale tu mamy jakąś piwniczkę. Okej. Dobra.
Pokaż, rozejrzyjmy się.
Telewizor.
Telewizorek, tutaj kolejne meble. Takie krzesła. To chyba są metalowe. Dobra. Idziemy dalej. Żyrandol. Jakieś światełka. Kolejny piękny regał, kredens. O Boże. Trzeba uważać pod nogi, bo ktoś tu porozwalał. To jest naprawdę ładne. I tu wewnątrz są szufladki jeszcze. O! Super to jest. Naprawdę ładnie. Umywalki to wszystko nowe stoją.
Tutaj widać, że ktoś
Czemu to Tak, spójrzcie, tu zostało remontowane.
zaczął robić, nie dokończył.
Ta część budynku właśnie, o tu płytki ktoś nie zdążył skończyć. Taki piękny piecyk, koza. No, bardzo ładny. Tutaj łazienkę ktoś robił, szpachlował. No szkoda, szkoda tego miejsca. A tu jakieś kotki. Tu co mamy? To pewnie kuchnia miała być. Kafelki, stół. Zerkniemy szybko, co na piętrze. Pełno krzeseł. Ładnych, w dobrym stanie. Krzesła to takie jak na imprezy właśnie rozstawiasz, nie? Wiesz. Kolejne łóżka.
Uwaga. Kupy ptactwa. Jakieś ptaki tu muszę. Spójrzcie na następny kufer. Ojej, coś tu się ciągnie. A może zajrzymy, co w nim jest?
O, pusty.
Pusty. No dobra. No ale ładny, naprawdę. O, tutaj jakieś ptaki, coś tu, jakieś zwierzęta robiły. Odchodów pełno. Kotów? Nie wchodź, nie wchodź. Dobra, nie będziemy tu już wchodzić. Kolejna szafa. Zobaczę. Pozamykana. Dobra, słuchajcie. Drodzy widzowie. To chyba wszystko, co? Tam już, tu już chyba byłem. Tak? Tutaj kolejne puste pomieszczenie. Dobra. Wychodzimy. O, jeszcze takie łyżworolki. A, te rolki. Fajne. Dobra, wychodzimy z budynku. Z tego miejsca będziemy się z wami żegnać. Dziękujemy za obejrzenie naszego kolejnego materiału. Jeśli możecie, to zostawcie subskrypcję. Będzie nam bardzo miło. No i oczywiście łapkę w górę. Dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia.